No, jesteśmy w sercu Wiednia, za nami pomnik w Armii Czerwonej. Armia Czerwona tu przyszła w 1945 roku i okupacja sowiecka potrwała 10 lat. I mało kto myślał, że oni szybko odejdą, tak jak siedzieli w DDR-ze przez 45 lat. Ale zgodzili się w 1955 roku zostawić Austrię, ale ich warunek był taki, że miasto Wiedeń miało utrzymać ten pomnik bohaterom Armii Czerwonej na wieczność.
What do you think would be the implications if they did take it down?
Rosjanie są bardzo czuli na swoje pomniki wojenne. W Estonii rząd estoński przesunął pomnik sowiecki od takiego placu w środku Tallina do cmentarza. W ogóle nie zniszczyli, ale od razu było ogromne nieprzyjemności, więc przypuszczam, że jeśli Austria by zrobiła coś podobnego, że Rosja by reagowała dosyć ostro. Ale trzeba dodać też, że Armia Czerwona zwycięska nie walczyła za demokrację, sprawiedliwość, wolność, tylko walczyli dla siebie, dla tego tyrania Stalina. Czyli nie wolność wygrała wojnę, tylko totalitaryzm. In addition to being one of the stars of motor car history, the Willys Jeep was the symbol par excellence of liberation.
Willys Jeep był nie tylko gwiazdą motoryzacji, ale również par excellence symbolem wyzwolenia.
All the films about the Western Front in 1944-45 showed British and American soldiers rolling in their jeeps through the liberated towns of France and Italy, waving to the crowds and being deluged with flowers.
Wszystkie filmy o froncie zachodnim pokazują, jak żołnierze brytyjscy i amerykańscy suną w jeepach przez wyzwolone miasta, machając do tłumów w powodzi kwiatów.
You know how to drive it?
I've not driven one for 40 years. We boys had these pictures in our heads, and we undoubtedly gained great confidence from the feeling, or perhaps the delusion, that we too, as we rode through Europe in our jeep, would be welcomed and feted.
My, chłopcy, mieliśmy takie sceny przed oczami. Jechaliśmy naszym jeepem, mając poczucie, a może raczej złudzenie, że też będziemy witani i fetowani. Nikt w owym czasie nie kwestionował mitu całkowitego wyzwolenia Europy.
No one in those days questioned the myth of Europe's complete liberation, and no one in the West knew much of the Soviet-style liberation of Eastern Europe.
I nikt na Zachodzie nie wiedział, że w wyzwolonej na modłę sowiecką Europie Wschodniej dostarczane przez Amerykanów jeepy były ulubionymi pojazdami NKWDzistów Stalina.
American Lend-Lease Jeeps had been commandeered by the NKVD as the chosen form of transport of Stalin's agents of oppression.
Well, actually, it was meant to work for approximately 6 months.
That's right.
That was the average time they estimated it to be used in combat, in battle. So actually, every 6 months they had to replace a jeep that was meant for it. But this one is also, well, most of them, they are built between 1940 and 1945, something like that.
Yeah.
And actually, now it's a little bit longer than 6 months, but they estimated it to work.
Still going.
Just only slightly.
Okay, many
Nice to meet
Thank you.
thanks, yes.
you.
Thank you.
Bye bye.
Bye.
Wiedersehen. I tu kiedyś była droga graniczna, ale to... I to się kończy. Guten Tag. Aha.
Für Kinder. Bravo.
No, I'm a terrible amateur. Real player, yes, he's much better than me.
No, no, no. <laughs>
<laughs> Okay, we won't keep you.
All right.
Wiedersehen.
Thank you very much.
Ciao.
Bye bye.
Thank you. Bye bye.
No, już jesteśmy na końcu tej dawnej drogi granicznej. Austria tu, Węgier tam. Ale od 45 roku do 90 roku tam była linia żelaznej kurtyny. Churchill to używał, powiedział od Szczecina na Bałtyku do Triesty nad Adriatykiem spadła żelazna kurtyna. 50 lat temu, kiedy myśmy tu byli, tam były czołgi, to było uzbrojone linie, fortyfikacja i tak dalej. Czekał na nas taki wysoki oficer sowiecki i dla niego to wszystko było bardzo zabawne. On zobaczył czterech chłopców, nie, z takim jeepem. Mieliśmy paszporty brytyjskie. Wtedy mieliśmy różne dokumenty dla samochodu. On to wszystko zdzierał w kawałki, rzucił do kosza. Z wielkim uśmiechem, wesoły. Czyli wy jesteście w naszej strefie i wasze burżuazyjne papiery tu nie <laughs> mają znaczenia. I od momentu, że przekroczyliśmy, tam była taka wielka brama, którą można było zamknąć, ale po drugiej stronie tej bramy Co kilometr stał żołnierz sowiecki z takim telefonem polowym, zatrzymał nas i zadzwonił, że jedzie taki samochód i następny żołnierz już czekał. Więc byliśmy kompletnie pod kontrolą od momentu przekroczenia tej granicy.
So it looks like some World War II.
Oh, yes.
Oh yeah, first aid things.
That's right. They're American.
Panie Andrzeju, tam samochody z Czerwonego Krzyża wojskowe.
Ale
Oh, here, there's the flag.
to jeszcze troszkę dalej.
Troszkę dalej, po lewej stronie.
Looks like a military base here.
Czy możemy się zatrzymać, żeby...
Nie, oh.
How old are you?
I'm 19.
19. I was 19 when we came here. And you have just finished school?
Yes.
Did you volunteer? Are you a willing soldier or do you have to do it?
I have to do it.
You have to do it, right. Pamiętam, że była kontrola austriacka i wtedy było tak zwany no man's land, czyli strefa niczyja. I potem te betonowe, przeciwczołgowe zapory. Tu się skończył normalny świat i tam był inny, zamknięty, nie wiadomo co. Polen, Frankreich, England. <laughs> Hier ist mein Sohn,
Yes.
Amerikaner, Engländer, Polen. Meine Frau aus Polen.
Fahren Sie mit Auto?
Auto, ja. Ich 50 Jahren hier war, ja.
Ja.
No. Ende. Nikolsdorf, Norman Davies. <laughs>
Auf Wiedersehen, danke schön.
Staruszek stracił dwie żony, więc jest sam i zobaczył młodą panią i to.
Szkoda mi
My zostawimy Hanią na 2 tygodnie, ten pan zaprosił. I <laughs> One of the sad facts about the Iron Curtain is that it reinforced the ignorance of each part of Europe about the other.
Smutnym efektem żelaznej kurtyny było to, że pogłębiła wzajemną ignorancję w obu częściach Europy.
Westerners were led to believe that all the countries of the East were small, primitive, and colorless.
Ludzie Zachodu sądzili, że wszystkie kraje na wschodzie są małe, prymitywne i bezbarwne.
Easterners were led to believe in all sorts of fictions about life in the West, which was supposed to be uniformly rich, orderly, and contented.
Natomiast ludzie Wschodu wierzyli w fikcję, że Zachód był jednolicie bogaty, zadbany i szczęśliwy.
Panie profesorze, z jaką historią wiąże się to miejsce?
Już nie pamiętam. <laughs> Turcy zdobyli Konstantynopol 1453 rok. I od Istambulu stopniowo awansowali. Byli tu nad Dunajem na początku XVI wieku. Zbudowali ten zamek, tą cytadelę i prawie 50 lat siedzieli tu. Po prawej stronie było Królestwo Węgier i po lewej stronie było Imperium Otomańskie. Wtedy przekroczyli rzekę, opanowali cały Peszt i poszli aż do Wiednia. No tu dokładnie 50 lat temu przyjechaliśmy jeepem, byliśmy tam na górze, robiliśmy zdjęcie. Dzień był bardzo gorący jak dzisiaj, myśmy byli w koszulach i oni w takich płaszczach skórzanych, czworo. I przyszli do nas, a chłopcy, skąd wy jesteście? No to z Manchesteru. No. I jeden mówi, a Manchester, ja kiedyś tam bywałem, to przepiękne miasto. Musimy iść i wypić coś na zdrowie Manchesteru. I tyle pamiętam, że prowadzili nas do knajpy, który był pusty. Cygan grał na skrzypce, taka piękna melodia, postawili szampan i ja tylko wypiłem połowę tego szampanu i już wtedy więcej przez całą dobę byłem nieprzytomny. Oni zrobili dokładną rewizję naszych papierów, torby i zbudziliśmy drugiego dnia poza Budapesztem. Po tym, jak myśmy wyjechali z Węgier, byliśmy trochę bardziej ostrożni, bo w Jugosławii też czekali podobni faceci.
Ale już wiedzieliście, żeby nie pić szampana.
Czy to jest Sava?
To jest Dunaj.
To jest Dunaj.
To jest Dunaj, a zaraz zobaczycie Państwo piękne ujście Sawy do Dunaju.
Aha.
Tak.
Jesteśmy w najstarszej części Kalemegdanu, gdzie i Rzymianie, i Celtowie byli, bo w wykopaliskach można odnaleźć. Tak, celtyckie. Celtyckie jest tutaj, Celtowie w ogóle założyli, nazywało się to Sindidum.
Czy zawsze jest tak gorąco tu w Belgradzie?
Latem przeważnie tak.
Ale czerwiec to jest.
No czerwiec, lato jest, zaczyna się tutaj już w końcu, można powiedzieć w połowie maja, 35-40 stopni. Nawet dzisiaj jest wyjątkowo, bym powiedziała, chłodno.
Ja se izvinjavam, zašto njemu treba taj snimak?
Aha. Film dokumentalny w filmie.
Dokumentarni film čovjek pravi.
Vojnog muzeja, idete desno tamo, pored one ulicom Uzun Mirko, idete levo pored Maksija dole.
Can we?
Come on. <laughs> Yeah, well, we can do it in the car.
Panie profesorze, jest problem przez to, dlatego, że tu nagrywane rozmaite różne telewizje. Potem to wykorzystywały dla propagandy, pokazując Serbię z negatywnej strony. My dosłownie jesteśmy tutaj 10 minut, nie, 10 minut, a nie dłużej. Zrobiłam z pana noblistę. <laughs>
<laughs> A to mało, mało.
No, ale tutaj jest symbol, to jest symbol.
Ale trzykrotnie są noblistą.
No, wiem, więc ja zrobię cyny, więc dlatego się zaśmiałam
Z chemii, z medycyny i z literatury. I pokój, tak?
I ekonomii.
i ekonomii.
<laughs> Belgrad znaczy biały gród, czyli kamienny gród i jest bardzo, bardzo stary. Te kamienne mury są serbskie, średniowieczne, ale przedtem byli Celtowie, Rzymianie, Słowianie przyszli chyba w VI, VII wieku. Wtedy powstała wielka, mocna Serbia średniowieczna, która spadła pod panowanie Otomanów. W XVIII wieku przyszli Austriacy z północy i Serbia wyzwoliła się z tych rządów dopiero w XIX wieku. XX wiek bardzo ciężki, pierwsza wojna światowa, druga wojna jeszcze gorsza, Niemcy. I po wojnie Serbia była główną częścią Jugosławii. I jak ja tu przyjechałem w 1958 roku, była Jugosławia i Jugosławia była bardzo dobrze widziana. Patrzyliśmy na to wszystko nie tak bardzo krytycznie. Jugosławia była państwem federalnym i Tito trzymał to wszystko do kupy. Federalna Republika Jugosławii rozpadła się w ciągu 15 lat. Serbia była największą republiką w federacji i rząd Jugosławii w 1991 roku był w rękach Serbów i Miloszewicza.
który był komunistą tej barwy, który dobrze znamy, równocześnie nacjonalistą, tak jak Stalin. I Milošević zrobił wszystko, żeby ta federacja trzymała się. A kiedy wojska Jugosławii zaczęli czystki etniczne Kosowo, nareszcie NATO odpowiadał z tym bombardowaniem w Belgradzie. Po roku mniej więcej Milošević musiał się podać, Jugosławia przestała istnieć i Serbia od tego czasu jest sama.